Hejka kochani, z tej strony Ewcix S S O i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I ogólnie, no, dzisiaj mamy aktualizację, jak widzicie. Yy, no tutaj włączyłam sobie S S O. Ym, I tak, właśnie już mi się zaktualizowało, no. Mm, dobra, i mamy dzisiaj, o, tu mamy jakieś kolejne wieści, to może zaczniemy sobie od tego. Dobra, albo w sumie to nie, nie chce mi się tego czytać, okej. Pierwsze kyje w tym roku. Okej. Brzmi fajnie. Ja mam nadzieję, że wy widzicie mój ekran, a nie pulpit, bo no nie wiem, co ten Bandicam sobie tam wymyśli. Dobra, mm, także dobra, yy, no, konie Jorviku. Tutaj mamy, nie będę tego czytać, tak chcę, dobra. Yy, no tak chcę. Yy. O, impreza konie w Jorviku. Dobra, w skrócie kyje. Okej, to już wiem, co znaczy kyje. Yy, co kilka miesięcy, coś tam, co, jakieś wyścigi mamy. Okej. O, o, zniżki. Okej, tak, to możemy się dogadać, S S O. Bo moje Starcoinsy to, no, tragedia. Dobra. Mm. Okej, czyli mamy wyścig. Jak zacząć? Dobra. Uhuhu. No, godna sumka tutaj. pięćset punktów doświadczenia dla konia. Dobra, jakieś... O, czy ten wyścig ma jakieś specjalne wymagania? No, Strider. O, o, a dowolnej generacji, to fajnie. I odblokować stanie Jorvik. Okej, który trzeba mieć? Dobra, jestem bardzo ciekawa. O, czekajcie, tu mamy te opisane zniżki. Ja lubię mieć tak, że wchodzę na S S O i nie wiem, co się dzieje, jakby mieć taką niespodziankę, ale dobra, poczytam sobie. Bo w sumie potem często nie ogarniam i się okazuje, że ominęło mnie mega fajne, no dużo fajnych rzeczy. Dobra. Yy, a, no tak. Jezu, mogłam, nie no, mogłam się tego domyślić. Dobra, Trakena mogłabym kupić, ale nie wiem, czy Jorvika, bo... Znaczy Jorvika, no. Bo w sumie to, nie wiem, tak się przejadł, szczerze mówiąc. Bo to nasz startowiec i no. Okej. Wow, ale ta cena jakoś tak... Nie wiem, myślałam, że będzie trochę niższa, ale okej. Dobra, nie wybrzydzam. Okej, czyli no, bez przedłużania idę na S S O. Nie uwierzycie. Ja się załamię, serio. Ja się po prostu załamię. O! Jezu, nie. <laughs> Już dwa nagrania, tak jakby ja myślałam, klikając przycisk do nagrywania, myślałam, że jakby nagrywam, a ja wtedy tak jakby stopowałam poprzednie.
Jezu, nie! A, miałam dwa fajne nagrania. Jedno mi się usunęło i w tym poprzednim mówiłam właśnie, że tamto mi się usunęło. Znaczy po prostu go nie nagrałam. I no byłam tam w stajni ogólnie, wybierałam konia, fit, ponury jak moja dusza. Yy... Motylek! Motylek! Ej, patrzcie, ten motylek, on jest jakiś taki specjalny. On jest jakiś taki inny, patrzcie. To jest ten taki inny motylek, on jest jakiś taki ten. On jest jakiś taki specjalny. Patrzcie, on tu jest! Ja, nie, to nie to. Mm, myli mi się. O, patrzcie! To chyba nie są te motylki, ale co z tego? Jest bardzo podobny. Wow, no down. Dobra, to chyba nie jest ten motylek jednak, ale był ładny, okej? O, tam lata. Tam lata! Dobra, olać tego motylka, no. Życie. Okej, także no generalnie jechałam też do stajni Jorvik. To, co nagrywałam właśnie, no te dwa nagrania, które tak jakby... Nie, no niestety to, no tak jakby jedno właśnie skończyłam nagrywać. Nie wiem, co to było, no. A ja myślałam, że jakby zaczynam. No, tak to wyszło. I no, niestety. Mam nadzieję, że to mi się chociaż nagra, bo ja już serio się pogubiłam. Tam raz jedno jakieś nagranie było... Nie, jak ja wychodziłam z stajni, ja, ja nie wiem, co to było. Ogólnie no, także no, w sumie to nie wiem. Nic ważnego, tylko fajne tam jakieś coś tam fajnie mówiłam, jakieś takie fajne teksty były, kurde. No, to się nie nagrało. Dobra, generalnie w poprzednim nagraniu też, które no tak jakby, no, nie nagrałam. No, gadałam z Guillermo. No i w sumie nic ciekawego, jak zwykle. No, nic ciekawego po prostu. I właśnie tak mówiłam, że w tym pierwszym, którego nie nagrałam, no, że chyba wezmę startowca, bo mój startowiec dalej jest niewytrenowany. Tak, jakby ja specjalnie, jakby ja zdając sobie sprawę z tego, że ten koń, jakby, Boże, że ten wyścig nie jest na tego konia, jakby tak czy siak wzięłam, wzięłam właśnie tego konia, mm, tak. I wiedziałam, że później będę się tu wracać do stajni, ale dobra, co z tego? Także no. I tak, właśnie, może mój startowiec dostanie chociaż trochę levela. Także ja lecę do stajni i ja po prostu chyba, ja się poddaję, jak, to, jak, jak ja tego nie nagram. W sensie, jak się okaże, że to się nie, nie nagrywało. Także dobra, ja lecę. Ogólnie myślałam o tym, żeby kupić mm, belgijskiego konia, czy coś. Um, no, ale dobra. Mm. Mhm. Ej, one w sumie są na przecenie. A, chociaż ten startowiec tutaj siedzi, płacze, niewytrenowany.
Dobra, chcę tego konia chyba. Jezu, no jest przecena, w sumie właśnie na taki moment czekałam. I to są takie ładne teraz pakieciki. One chyba były, ale no... Chciałam kupić właśnie te swetry. Ej, właśnie, ja w ogóle dawno nie byłam w sklepie. Ale no nie kupiłam tam tych takich, no... O, to jest to chyba, nie? Takie, takie, o, takie o. No czemu to się... Co to jest? Um, S S O, co to jest? Dobra. Okej. Ja chcę tą bluzkę, ale ona jest taka piękna, taka piękna. Dobra. Ym, mm, no sorry, Angel Dust, ale chyba idę kupić tamtego konia, no. Dobra, no to ja jadę. Jedziemy! Wiecie co? No, <laughs> ja nie wiem, czy ja jestem taka nierozgarnięta, czy... Hmm, no jakby... Sorry, ale ten wyścig można zrobić na chyba też belgijskim koniu, tak? Chyba że, no... Mam downa też pod tym względem. Nie wiem, no było napisane chyba, że belgijski, prawda? Aż zaraz wejdę na ten, na, no, no, no. Ale cwaniaki z tych S S-owych coś. Ale z nich, kurde, cwaniaki. O, S S O. Naprawdę. Kurde, no. Wyścig też jest możliwy na tym. Jak to się nazywa? No, kurde. Ej, to w sumie ja wrócę się do stajni. Jezu, wcześniej zapomniałam jeszcze czapraka. Jezu, który ja już raz wracam się do, wracam się do tej stajni. Naprawdę. Ja nie chcę do niej wracać. To jest takie długie i upierdliwe. Ale naprawdę. No serio, wyścig jest też na Belgijczyka, a tu kurde nie ma przeceny na niego. No, no jak tak można? No S S O. Ja rozumiem, że to jest dość nowy koń, no ale... No ale no... No hello! W ogóle ogarnęłam, że jakby... No wcześniej będąc w tej stajni, ym, to właśnie widzieliście już te konie, także no. Yy, wtedy co mówiłam, że, yy, że straciliście okazję, no niestety. Ale no, wow. No to, no, dobra. Dobra, no to ja, <laughs> Jezu, dziwnie jest jechać na tym koniu. No to ja jadę do tej stajni, dobra. Już nie będę chyba przerywać grania, bo nie. Ym, ok. Mam świeca sobie tu płonie. No dawaj, dawaj, jedziesz. <clears throat> Okej, jedziemy. Dobra, mm, tego dalej nie można... No, ale co hamujesz? No weź, dobra. No założę ci jakieś szybsze podkowy. Uwaga, będzie jakaś różnica? Hmm, nie wiem. Tego chyba się nie da tak wyczuć, ale nie, dobra, nie wiem. E, siodło śnieżynka, okej. Dobra, no ubiorę cię tak samo ponuro jak wcześniej. Ponuro jak moja dusza. Naprawdę. Mówiłam już o tym wcześniej, ale no. Dobra, mm, tak mogę na tym koniu. Mogę! O, to mi się podoba. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O Jezu, ja nie jestem dobra w takich wyścigach krętych, bo zawsze się gdzieś mylę i źle jadę.
Mm, dobra. U. Dobra. Jezu, ja, ja nie jestem przyzwyczajona do jazdy na tym koniu. Uj. Dobra, nie jest tak źle. Um, Okej. Mhm. Idzie super. I to jest taki... W sensie, tu, tu, jest, tu są jakieś karty, jakiś cyrk. Y, tu jakieś bobkaty. Tu B, B D? Co? Co? Tu jakieś tęcze. Jezu, przypomniało mi się, jak była ta aktualizacja tęczowa. Matko. Jezu. <laughs> Nie. Nie zdążę. Please, please, lecisz, lecisz, lecisz. Lecisz, koniu. Nie, nie. <laughs> Dobra. Okej, jeszcze raz. A, aż nie wiem, czy to wycinać, czy nie. Dobra, jedziesz. Może teraz pójdzie lepiej po prostu. Tak, że no, nie strącę nic. O kurde. Nie no. Przecież ten koń w ogóle to jest jakaś porażka. Dobra, no sorry, sorry, że tak mówię o tobie. Ale no, tu są jakieś lody w ogóle, co jest? Leonardo. A to nie jest przypadkiem tam, gdzie ten, jest tam, takie miasto ten, miasto, Boże, jak to? Nie wiem, tam gdzie się jedzie tym autobusem. Te lody takie są. Jezu, nie, no to jest tu. Nie gad, nie. A, dobra, zdążę, zdążę, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Ja naprawdę nie, nie lubię takich krętych wyścigów, mnie to wkurza. Ale aż serio, przypomniała mi się tęczowa aktualizacja. Jezu, to było tak niedawno, a zarazem tak dawno. A? Dobra. Wow. Mm, no, nie, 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 nie. Nie. Wow, serio, te, tęczowa aktualizacja była fajna akurat. Kupiłam wtedy chyba Star Coinsy? Możliwe bardzo, nie wiem. Jezu, jak ja nie lubię takich wkrętych wyścigów, naprawdę. Dobra, jedziesz. Wow, długi wyścig, ale no w sumie... Dobra, obstawiam, że jeszcze no, będzie tak ze dwie minuty trwać. Już mi się trochę odechciewa. Wow. A, już koniec? Okej, to mi się podoba. Taki minutowy. No. Taki minut... A, dobra, bo się zawiesiłam. Taki minutowy, taki o... Dużo P D. Okej, to mi pasuje. Tak może być. Dobra. Guillermo. Okej, w sumie to tyle. W sensie, nie ma co tu więcej robić. Dobra, jeszcze obczaję te konie, które są na przecenie, bo czemu nie? I no. Okej, także te konie są na targu. Także jedziemy. Jaki ten koń ma ogon? Taki, taki, nie wiem. A nie, bo w sumie ja mam koreczki. To ma sens. <clears throat> Wow. Angry Mick. Mick. Dobra. To było sus. Mhm. Jedziemy. Okej. Okay. Ym, dobra. Nie wiem, czy nie kupić jakiegoś Jungle Girla. Jakiegoś Jungle Girla, co to było? No stąd. Tamtych Winfelli, bo są fajne. Dobra, no gdzie one są? Tutaj? Nie, chwila, bo ja mówiąc tutaj, nie miałam na myśli tutaj, tylko tam, tylko nie mogę tu wykręcić. Dobra, już. Shire! Shire. Mhm, tutaj, tutaj. O, faktycznie. To jest Traken? Dobra. To jest Traken. Aha, ale to jest tylko jedna maścia? Maścia. Maścia! Jezu, ja maścia powiedziałam. Nie, dobra, nie wierzę. <laughs> Jezu. Dobra. Ym, no pokaż. Ale dlaczego to jest jedna ma... A, zmień maść. No, serio? A nie, a ich nie ma przypadkiem tu więc. Nie no, ja... Aha, aha, a te mają. Te. Dobra, ten jest, ten jest bardzo ładny. Taki o, taki ładny. No, nie będę kupować Jorwika. Nie wiem. O, Haflingerek, jaki ładny. Chyba mam takiego. Dobra, no w sumie to... Nie wiem, bo... Serio, mogliby dać tego belgijskiego. O, tu by tak pomiędzy nimi albo tutaj nawet. Nie, bo byłby tym trzecim, to nie. Ale no, nie wiem, albo mogliby dać więcej maści tego. No ale dobra, w sumie ta aktualizacja, tak szczerze, to nie zrobiła na mnie jakiegoś wrażenia ani szału. Szkoda, że tak mało, no tak, no, tak mało mogłam nagrać, bo no... O, zrobię zdjęcie, bardzo fajnie się odwróciliście. No to właśnie tak mało w sumie mogłam powiedzieć, no bo... No nie wiem, wyścig, konie, no i w sumie to nic więcej. No nie wiem, zaraz jeszcze do, doczytam, czy ja, czy ja czegoś nie ominęłam, czy coś. I no. Okej, no wydaje mi się, że to już jest wszystko, ale mamy tutaj, no poczytam sobie, co tu będzie jednak, bo... O, o, taka mapka. Plan, lubię takie oglądać, dobra. Yy, nowa maść? A tak, to chyba... Czekajcie. Jakie cool! O kurde. Jezu, ja tak strasznie chciałam go kupić. Mm, taki cutie. Uwu. Taki piękny jest, nie wiem, taki słodziutki, dobra. Yy, co to jest? O, czy to jest farma Marleya? Dobra. Yy, czekajcie, a możemy w sumie doczytać. Yy, kąski fabularne. Ach, jak ja lubię to słowo, kąski fabularne. To brzmi tak, takie, takie, takie soczyste to jest, nie wiem. To brzmi tak soczyście. <laughs> Dobra. Ym, chyba powinnam się uczyć na biologię. Ale dobra. <clears throat> Kąski. To brzmi tak pięknie, mój Boże. Uuu, dziennikarką. Brzmi ciekawie. Na wybieg. Uuu, uuu, <gasps> O! Magiczne konie! Chyba sobie jakieś spoilery poglądam czy coś, bo jestem ciekawa. Ery, Erinys i Petra. Petra, brzmi jak taki Percheron, nie wiem. Albo jakiś taki, nie wiem, właśnie ten, y, jak American Paint? Dobra. Jezu, serio, wybaczcie za moje nierozgarnięcie dzisiaj. Ale nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Dobra, mm, filmik pewnie wleci w czerwcu. No, ja mówię serio. <laughs> Nie, no dobra, nie mówię aż tak serio, ale mm, nie wiem, raczej jeszcze dzisiaj. Gdzie ja jadę? E, dzisiaj mamy tak, no, jedenasty. No to dzisiaj raczej nie, bo jeszcze, no, miałam się uczyć. Troszeczkę, znaczy, no, postanowiłam sobie to. Yy, więc, no, raczej tego nie zmontuję. No, jutro... Może jakoś w weekend? Nie, dobra, postaram się jeszcze dzisiaj. No, ale jak, jak wleci filmik, to zobaczycie. Także no. Wow, ale buja. Buja, co? Dobra. Yy, także... No to by było chyba na tyle, no bo w sumie nie wiem, co mogę więcej jeszcze powiedzieć o tej aktualizacji. Yy, no. No i ja zapraszam was, no, na kolejny odcinek, jak wleci. No, czyli pewnie za tydzień. Zobaczymy. Yy, także, no to by było na tyle. Do zobaczenia.